Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam przepis na żeberka w takiej glazurze słodko-ostrej. Do tego będziemy potrzebować oczywiście żeberka. One będą pokrojone w takie cząstki, tak jak lecą kosteczki w żeberkach. Nieważne ile tu macie, czy będziemy mieli kilo, dwa, trzy, pół kilo, po prostu dla swojej potrzeby. I tu jest jeszcze jeden pasek mam i też go pokroję w takie właśnie dzwonki, jakby powiedzieć. I będzie, będę potrzebować oczywiście sól kłodawską, to moją ulubioną, grubą taką yy, przyprawę z prymata do gulaszu. I do tego sosu na końcu miód, ketchup z pudliszki. Ja używam tylko tego, ale akurat do tego przepisu jakbyście dali inny, to będzie całkiem inny smak. I mam tutaj również moją ulubioną salsę, Texicana salsa. To jest papryka z pomidorami, taki sos ostry. Jeżeli nie macie tego, możecie zrobić wtedy ketchup z pudliszek, ale ostry, dodać papryczki chili, pokroić, wszystko razem zamieszać i potem też dodać tego miodu. Także jeżeli macie dostęp do tego, ja już kiedyś mówiłam, ja to kupuję na targu, można przywieźć sobie z Niemiec, tam jest naprawdę we wszystkich sklepach, w wszystkich rejonach Niemiec bardzo fajny sos, taki ostry, yy, paprykowy. Tylko trzeba uważać, bo są jeszcze z zielonymi zakrętkami. Te zielone są takie bardzo hot, hot, takie naprawdę bardzo ostre. Także ja używam tego. Sprawdza się naprawdę w wielu daniach. I oczywiście rękaw odpowiednio długi na ilość waszych żeberek. Ja jak zanim zaczęłam wam tutaj opowiadać, co będziemy robić, to już włączyłam sobie piekarnik na dwieście stopni. On już się rozgrzewa i w międzyczasie sobie przygotuję te żeberka. Jeżeli oczywiście ktoś woli zostawić to w całości, może, ale uważam, że tak jest dobrze, a dlaczego to na końcu zobaczycie. Takie po prostu będą smaczniejsze, bo one będą ze wszystkich stron obtoczone tym pysznym sosem. Nie mówię, że to sos barbecue, bo to nie jest barbecue, to jest taki sos wymyślony przeze mnie. Jest naprawdę fantastyczny. I teraz może sobie tak tutaj poukładam, żeby je ładnie obtoczyć, obsypać przyprawami. Najpierw solą.
Możecie sobie to przygotować tak z przyprawami wcześniej, nawet wieczorem na następny dzień, na dwie godzinki wcześniej. I wtedy będzie szybciej do zrobienia. Bardzo łatwy przepis, naprawdę jest pyszniutki. Są, one są tak mięciutkie. Tak. Nie żałujemy tej przyprawy. Jeżeli ktoś nie ma tej przyprawy z Prymata do gulaszu, jest ona też z Kamisa, ale jest troszeczkę inny smak. Też możecie dodać albo ostrą paprykę, słodką paprykę, troszeczkę pieprzu ziołowego, ale troszkę, nie za dużo. I resztę już postępujcie tak jak ja. No najlepiej mi jednak smakują z tą przyprawą do gulaszu. Ona ma tą nazwę do gulaszu, ale naprawdę ona się fantastycznie sprawdza, szczególnie w daniach z grilla. Kurczak z rożna jest fantastyczna po prostu. Ja już ją tak długo używam, naprawdę to są już ponad dwadzieścia lat na pewno. I ona jest niezmienna. Tak. Nie żałujemy tej przyprawy. Dobrze to wymasować teraz i zaraz włożę do rękawa. Jak mówiłam, piekarnik się rozgrzewa na dwieście stopni, góra-dół. Ja teraz sobie przygotuję rękaw. Układam żeberka kością do dołu, do spodu. Tak miejsce przy miejscu.
Tak, w ten sposób. I zaraz zwiążę. Żeberka wstawiamy na dwieście stopni na dwadzieścia minut. Następnie je wyciągamy. Przebijam rękaw, który będzie taki napęczniały. I ponownie wstawiam na godzinę, a zmniejszam wtedy temperaturę do stu osiemdziesięciu stopni, ale to stopniowo Wam powiem. Tak. W tej chwili lądują do piekarnika na dwieście stopni na dwadzieścia minut. Żeberka się pieką. Zapomniałam jeszcze powiedzieć, żebyście położyli je na trzecią półkę od dołu. Nie na dole, tak jak druga półeczka, jak jest ciasto, tylko wyżej. Trzeci róż od dołu. Ja teraz w międzyczasie sobie przysyp-, przygotuję ten mój sos. I teraz tak. W zależności ile tego macie, to tyle robicie. Raz, dwa. Jeszcze dam jedną łyżkę czubatą keczupu. Nawet mi to tu starczyło, dobrze. Tak. Trzy łyżki keczupu ja tu teraz dodałam i dam dwie tej salsy. Dwie duże łyżki miodu. To są duże łyżki, pamiętajcie, nie takie płaskie łyżki jak teraz są. Ma być duża łyżka, tak jak kiedyś była. I tu już niczego więcej nie dodaję. Tak jak mówiłam, jeżeli ktoś nie ma tej salsy, to daję ostry keczup pudliszki, papryczkę chili pokrojoną drobniutko. Tu jak widzicie zresztą tu są zielone i czerwone papryki chili w tym sosie, w, tym, w tej salsie właśnie. Możecie dać też płatków chili. To właśnie ma być takie ostro słodkie, takie przełamanie.
I tym sosem na końcu będę smarować żeberka dwadzieścia minut przed końcem pieczenia. Ale najpierw dwadzieścia minut siedzą na dwustu, w dwustu stopniach. Także teraz czekamy. Minęło dwadzieścia minut i ja teraz przebiję w dwóch miejscach. Tak. I na sto osiemdziesiąt stopni będzie się piekło przez czterdzieści minut. Potem wyjmę żeberka, przetnę rękaw i posmaruję sosem. I dalej jeszcze będę piekła przez dwadzieścia minut. Tak, słuchajcie, piekłam pięćdziesiąt minut, nie czterdzieści. Tu, gdzie jest ta dziurka zrobiona, jak ja na początku przekuwałam, sobie po prostu w trakcie pieczenia sprawdzam i wbijam mięsko. Jak jest już mięciutkie, w tej chwili jest, to wtedy wyciągam. Także jak zależy to wszystko też od żeberek, od piekarnika, prawda? I ja teraz przetnę. Trzeba uważać, bo jest bardzo gorące. Najpierw sobie taką maleńką dziurkę zrobię. Rozetnę ten rękaw i posmaruję tutaj teraz tym moim sosem. Glazurą też tak można zrobić. I jeszcze włożę raz do piekarnika, tak jak jest na sto osiemdziesiąt stopni, tak jak się piekło, na dwadzieścia minut. Tak, żeby mi się to fajnie tutaj. Każde żeberko muszę polać tym. Jeszcze tak wracając do tego sosu, jeżeli nie macie tej salsy, a dajecie ketchup tylko i papryczkę chili, to wiadomo, że musicie dać więcej tego ketchupu, bo salsa jest też sosem. A jak dacie same papryczki, to będzie troszeczkę za mało tego sosu, więc po prostu wtedy więcej ketchupu i pokroicie sobie papryczki chili. Płatki chili też można dać. To musi być takie słodko-ostre. Świetne jest to połączenie. Tak tutaj, żeby mi się nic nie wylało. I tak upieczone jeszcze na dwadzieścia minut do piekarnika.
Lejemy, nie żałujemy tego. Żeberka się powinny napis-, nazywać palce lizać, bo to naprawdę, jak się potem je, to można obraz-, oblizywać paluszki, obgryzając. Słuchajcie, w ten sam sposób ja robię żeberka na grillu. Ja grilluję w ogródku, a grilluję zawsze pod folią aluminiową. Podnoszę potem, przed końcem też, i smaruję na grillu takim sosem. Przykrywam, jeszcze raz zapiekam. Są po prostu fantastyczne. Tak samo możecie zrobić skrzydełka, udka, na co tylko macie ochotę. I teraz wkładam jeszcze raz na dwadzieścia minut do piekarnika. Oczywiście nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. I gotowe. Zobaczcie, jak one cudownie wyglądają. Ja je teraz przełożę. Są mięciuteńkie. Zaraz je spróbujemy. Musicie sobie wyczuć też swój piekarnik, bo ja na przykład wystarczy jak teraz na dwadzieścia minut dam, może wy musicie mieć tylko piętnaście albo dwadzieścia pięć. Może musicie zmniejszyć o dziesięć stopni. To trzeba zobaczyć samemu. Ja robiłam tak na dwadzieścia minut po wymieszaniu z przyprawami na dwieście stopni. Potem przebiłam rękaw i dałam jeszcze na pięćdziesiąt minut na sto osiemdziesiąt stopni. Potem na dwadzieścia minut w tym sosie. Tu resztę można polać. O. Fantastyczne są. Jak one pachną. Naprawdę. To jest niemożliwe. I to naprawdę nie jest trudne w wykonaniu. Jest bardzo dobre. Mięciutkie takie są. Tłuszczyk fajnie tu się wytapia. Ten tłuszcz tutaj cały zostaje, jak widzicie. Ja teraz tylko te pomidory trochę zbieram. O. Bardzo fajne danie obiadowe. Tak. I teraz je spróbujemy. Zobaczcie. Tu są te kostki. Świetne do obgryzania.
Po prostu brak mi słów. To jest tak pyszne. Spróbujcie sobie zrobić. Naprawdę fantastyczna rzecz. Polecam. Życzę smacznego. Zapraszam na kolejne moje filmiki. Subskrybujcie mój kanał, będzie mi naprawdę bardzo miło. I do zobaczenia do następnego razu.